Jako nasz projekt układu regulacji automatycznej przygotowaliśmy układ regulacji temperatury, o którym dzisiaj opowiemy.
Regulować będziemy temperaturę rezystora ceramicznego trzydzieści dziewięć ohmów, który umiejscowiony jest na czujniku temperatury B M P dwieście osiemdziesiąt. Przepływem prądu przez rezystor steruje bipolarny tranzystor N P N. Cały układ zasilany jest z zasilacza, który generuje napięcie pięć woltów i trzy i trzy wolta.
Aktualną oraz zadaną temperaturę, jak również aktualne ciśnienie oraz status działania programu wyświetlać będziemy na wyświetlaczu typu O L E D ze sterownikiem S S D trzynaście zero sześć. Zaś sam algorytm działania sterownika realizowany będzie na płytce Nucleo F siedem cztery sześć Z G. Dokonajmy teraz pomiaru rzeczywistej wartości oporu opornika. Producent deklaruje tolerancję na poziomie pięciu procent. Widać, że mieścimy się w tych granicach.
W omawianym układzie zastosowaliśmy regulator P I D. Początkowym etapem było zebranie danych pomiarowych, dzięki którym określiliśmy symulacyjny model naszego obiektu. Program P I D Tuner w środowisku MATLAB wspomógł projektowanie naszego regulatora. Dzięki niemu dobraliśmy satysfakcjonujące nastawy wspomnianego regulatora.
Układem sterujemy za pomocą graficznego interfejsu użytkownika, zaś sama komunikacja z mikrokontrolerem odbywa się poprzez interfejs U A R T. Przejdźmy teraz do prezentacji tej części oraz testu działania samego układu. Układ jest już podpięty zarówno do zasilania, jak i do komputera. Po otwarciu programu interfejsu użytkownika pojawia się okno ustawień. Widzimy tutaj przycisk połącz, rozpocznij oraz temperaturę zadaną, jak również nastawy regulatora oraz temperaturę aktualną. Wartości zarówno regulatora, jak i temperatury aktualnej zaktualizują się tuż po rozpoczęciu pracy działania algorytmu. Widzimy również tutaj przycisk zapisz, który pozwala na zapisanie wyników działania układu do pliku T X T w formacie C S V, gdzie kolejne kolumny oddzielone są spacjami. Program rozpoczynamy od połączenia komputera z mikroprocesorem przyciskiem połącz. Jak widać, status zmienił się na słowo połączono, co oznacza, że połączenie przebiegło pomyślnie. Wybierzmy teraz zadaną temperaturę. Do celów regulacji ustawmy na przykład dwadzieścia dziewięć stopni oraz wyślijmy to do mikrokontrolera za pomocą przycisku temperatura zadana.
Status temperatury zadanej na mikrokontrolerze zmienił się na dwadzieścia dziewięć stopni. Możemy teraz rozpocząć pracę układu. Klikamy przycisk Rozpocznij. Pojawia się nowe okno z przebiegiem na żywo, jak również zaktualizowały się wartości regulatora oraz na bieżąco aktualizuje się temperatura zadana. Wraz z czasem, jak widać, temperatura obiektu będzie rosła. Czerwoną linią zaznaczona jest temperatura zadana, do której układ będzie dążył. Zielonymi liniami oznaczone są tunel jednoprocentowy, a liniami bardziej oddalonymi oznaczony jest pięcioprocentowy tunel. Poczekajmy teraz, aż układ ustabilizuje temperaturę.
Układ jest dosyć wolny ze względu na dużą stałą czasową. Nastawy regulatora zostały dobrane tak, by przyspieszyć jego działanie kosztem drobnego przeregulowania. Mogliśmy pozwolić sobie na to, dlatego że regulacja takiej temperatury nie niesie ze sobą zbyt dużego niebezpieczeństwa. Jak widać, po pewnym czasie działania układu temperatura ustabilizowała się na wartości zadanej, a uchyb, a uchyb ustalony mieści się w tunelu jednoprocentowym. Zapiszmy teraz wyniki do pliku.
Zapisane do pliku T X T wyniki można otworzyć w jednym ze środowisk matematycznych obliczeń, na przykład MATLAB. Spróbujmy, jak widać w pierwszej kolumnie zapisane wyniki to czas. W drugiej kolumnie znajdują się wartości temperatury w danej czasie, a w trzeciej kolumnie zapisane są wartości sterowania obliczone przez algorytm regulatora. Spróbujmy teraz sprawdzić poprawność tych działań. Spróbujmy wyświetlić temperaturę, taką jak poprzednio. Jak widać, zgadza się ona z poprzed-, z poprzednim wykresem. Spróbujmy teraz zobaczyć, jak wyglądało sterowanie w danym czasie. W tym celu zamieńmy po prostu na trzeci, trzecią kolumnę.
Zadanie regulacji stałowartościowej to jeden z najpopularniejszych sposobów regulacji stosowanych w przemyśle. Zaprezentowany dzisiaj układ może odzwierciedlać nawet znacznie większe i bardziej skomplikowane układy grzejne stosowane w różnych gałęziach automatyki przemysłowej. Nasz układ może znaleźć zastosowanie na przykład do ogrzewania dłoni w zimowe wieczory podczas pracy przy komputerze.